Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat. Do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy szarika, a potem Gostlika. Rozkaz, rozkaz, idziemy ze śpiewem. Rozkaz, rozkaz, a sztandar powiewa nasz.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka World of Tanks i kolejny nasz czterdziesty już piątek z kociakiem, czyli spotkanie z czołgiem niemieckim Tiger dwa. To już jest nowa n-, wersja World of Tanks, wersja osiem jedenaście. Jesteśmy na planszy Wichura i nie mam pojęcia, co tutaj, gdzie, gdzie trzeba jechać. Na pewno nie pojadę przez miasto, to jest sto procent, jadę jakoś górami. Jeszcze nie miałem do czynienia w ogóle z tym patchem, ani tym bardziej z tą planszą. Coś tu będę spróbowa-, próbował improwizować. <laughs> Zima, no tak, za oknami wiosna, w bitwie zima. Jakoś górami, tam miastem jadą, widzę. Czwarty tier rzuciło. <laughs> Za nami coś jedzie, jedzie jakiś niszczyciel. No i co? Jeszcze dalej? Tam mogą wyjechać. Jadę za T czterdzieści cztery, może ma, może ma rację. Oj, coś tam będzie. Tylko gdzieś się wychyli. O, a mało brakło, no. Ale zapewne go jeszcze zobaczę, no właśnie. Tak, tak, czaj, czaj.
To musiał poczuć.
No szkoda, ale wziąłem mu prawie cały ten, całą energię. Jedziemy dalej. O, tam jakiś ciężki, nawet dwa.
W dziesiątkę.
Dostał. Ale nie wziąłem mu wiele, w ogóle nic. Poczekam, bo on na mnie filuje. Trafię go.
Poczekamy, aż trochę wychyli bardziej. Albo ja się wychylę? Nie, on się wychyli.
Tym go nie pokonamy.
O, niestety, będzie tutaj kłopot. Jak widzicie. O kurde, jestem sam. No muszę poczekać, aż się wychylą. Oj, będę miał tutaj kłopot. Będzie po mnie.
Straciliśmy w silniku!
O kurde.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Pewnie będzie po mnie.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Pewnie będzie po mnie. Oddać strzał i uciekać.
Podobało się. Mam więcej. Gąsienica naprawiona! Jazda!
Oj, tu będzie lipa, uciekam stąd. <laughs> Uciekam stąd troszkę. Tam jest następny.
To musiał poczuć.
Dostał. Ale muszę stąd uciekać, niestety. Nie chcę, żeby mnie rozpierdzielili. Tu został tylko ten T czterdzieści cztery. To ja mu za bardzo nie pomogę. Silnik rozwalony już u mnie. Lewa gąska rozwalona. No trudno. Spróbujemy tutaj przez miasto jednak uderzać. Tamtego trafię? Nie, nie trafię. Oj, coś czuję, że tutaj do mnie panowie ciężcy dojadą. Że nie zdążę uciec, ale może się schowam za tą górkę, jak myślicie? Jakaś szansa jest. Przecież jadę powoli. cztery do siedmiu przegrywamy, no. Tu jakieś dwa czołgi przede mną. Ten mi się zaraz wychyli. Albo ten. Już coś do mnie najebuje. Tamten z góry? Nie wiem.
Oj. Oj, oj, oj. No niestety, Bora jest po tobie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No niestety, Bora jest po tobie.
Wynośmy się stąd.
Haha! Ach, rozjebała mnie pantera. No dobra. Na tej planszy pierwsze koty za płoty. Spotkamy się zaraz w drugiej bitwie. No i dobra, tamtą bitwę przegraliśmy pięć do... nie, siedem do piętnastu. Teraz mamy planszę, którą wszyscy dobrze znamy, czyli piasty, Piaszczysta Rzeka. Może tutaj coś lepiej pójdzie.
Do boju!
Jadę się schować na, za te kamyczki tutaj na wprost mnie. Czy schować? No będę kampił oczywiście. To jest mój sposób. <laughs> Za szybko po prostu ginę, nie jestem... Nie mam skilla dobrego. Wszyscy tutaj za kamień jadą. Jak widzicie. Złaź mi z drogi. No chyba tego su wypchnę. Jak myślicie? <laughs> A w sumie na razie nie ma takiej potrzeby. Ale go zablokowałem. Jak ja się będę przesuwał, to on się też przesunie. Co, już się chcesz przesunąć? To cię puszczę. O! Jaki mam przesmyk między skałami? <laughs> No, wyjeżdżajcie, dziewczynki. Gdzie, gdzie, gdzie? Do kogo oni jebie, jak tam nic nie widać? Nie wiem. Ale już przegrywamy zero do jednego. Do kogo wyjebiecie? A, tamten już zginie zaraz. Ach, myślałem przez sekundę, ułamki sekundy, że z mojej ręki zginie. Ten jest schowany. Wyjedziesz czy nie wyjedziesz? Wyjedzie. Ale ja go nie zobaczę.
Na prawo. Za skałami. Tu jest jeszcze jeden nygusek. Cholera, no. Ping mam, nie. No i teraz będą do mnie łośki walić. Miałem go, miałem go.
Jednego mniej.
Pięknie. Jeden dostał. Cztery do, do dwóch dla nas. Oj, teraz będzie mnie widział.
To musiał poczuć.
Ale ja jego również. Jeszcze raz.
Rykoszet!
Cholera. O, ja cię jeszcze tutaj namierzę, koleżko śniegowy. Ładnie, że to przebiłeś.
Weszło jak w masło.
Proszę bardzo.
Przeciwnik oberwał. Palimy się.
O, palimy się. Dobra, gaście pożar.
Silnik uszkodzony. Zwalniamy. Dostaliśmy w zbiornik! Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła. Radio uszkodzone. Tracimy łączność.
Co jest?
Ogień powstrzymany.
Pokaż się, pokaż się. Połowę, kurde, zabrał mi energii. Strzel do mnie, chcę cię zobaczyć. Tam mi coś wyskakuje. O, chyba nie wyskoczy. O, jest. Cholera, też nie dostał, też spudłowałem. Dobra, dobra, wal, wal. Już dwóch do mnie wali. Będzie po...
Gąsienica uszkodzona.
Oj.
Może się zerwać w każdej chwili.
Oj. Dobra, widzę kolejnego.
To musiał poczuć.
No, raczej tak.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili.
Oj, walą do mnie strasznie. Ten do mnie wali.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
O, aż ktoś do niego walnął też.
Gąsienica zerwana.
Niszczyciel.
Stoimy! Rykoszet.
Cholera.
Gąsienica naprawiona.
No i już zjebana.
Oberwaliśmy z wozu.
O, dobra. Do trzeciej walki zapraszam was wnet. Dobra, punkciki zdobyte, doświadczenie zdobyte. Mam mało hajsu, ponieważ kupiłem ostatnio K V jeden S. Tak, mam szósty tier z angielskich. Yy, z radzieckich, pojebało mi się. Dobra, wróćmy do Tygrysa i do kolejnej bitwy. <coughs> Poprzednią bitwę wygraliśmy. Hmm. Ciekawe, na co teraz mnie rzuci.
Siewier... Co? Siewierogorsk. Hmm, też chyba tego jeszcze... No pewnie, że tego jeszcze nie widziałem. Tak się mi wydaje. Chociaż? Nie wiem, czy widziałem, czy nie widziałem, czy tam plansza już była wcześniej. Dobra, gdzie to mam... Tutaj w górę, w prawo chyba, nie? No, tak sobie zrobię właśnie. Dziesiąte tiery, o, to tutaj będzie tragedia. <laughs> No to nic. Grać trzeba. Jest siedem.
Do boju!
Do boju, do boju. Co z tego do boju wyjdzie, zobaczymy. Nie przewiduję jakichś wielkich, spektakularnych zniszczeń. No dobra, no to okej. Ja chciałem skręcić, ale okej. W cztery czołgi tutaj ciśniemy. I w tym jedna dziesiątka, T cztery, T pięćdziesiąt siedem Heavy. Ale oni tu dojdą. Tu zaraz będzie po nas. Tak coś prorokuje. Znaczy na pewno będzie po mnie, o. <laughs> A pewnie, że sobie poczekam. Otóż to. Ten go już widział. Jakim to sposobem? No właśnie. Aha. I już tylko ja będę. No, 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 to dobra, uciekamy. <laughs> Stąd sobie też ich mogę zgarnąć przecież, co nie? Ale czekajcie, tam coś widziałem. Dojdę go stąd? No jest jakaś szansa, jak się pojawi. Tylko czy się pojawi? Jasne.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
Za niewiele, ale dostał.
Weszło jak w masło.
Drugi dostał.
Przeciwnik oberwał.
No, fajna nisza. Wy mnie tam pilnujcie. O, kolejny. Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj, Johnny Marchewka.
W dziesiątkę.
Ach.
Ci są fajnie ustawieni, to mi pasuje.
To musiał poczuć.
No, coś tutaj chłopakom pomogę w końcu. Nie ruszaj się.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobra, niszczyciela zniszczyli. Pilnujecie mnie? Jeszcze jeden. Trzy do trzech.
To musiał poczuć.
Pięknie. Oj, tu zaraz będę uciekał. Zaraz będę uciekał. Oj, tutaj coś dołem jedzie. Trzy do czterech. Ach, nie zobaczę. Zobaczę.
Weszło jak w masło.
Dostał.
Przeciwnik oberwał.
Pilnuj tutaj. Pi- gdzie ty, gdzie ty jedziesz? Pilnuj. Bo ja tutaj chłopaków wjebię. No ten mi uciekł, no. Ktoś go inny zniszczył, nie ja. Cztery do czterech. Oj, tu jest ten niszczyciel, czekajcie. Nie, nie, dobra, spieprzam. Nie ma co, spieprzam. Bo już jadą za mną. Ja jestem taką małą ósemeczką, więc muszę uciekać. <laughs> Tutaj spróbuję jakoś myknąć. siedem do sześciu. Uda mi się albo nie. Nie wiem, czy mostem. O, tutaj coś jest, cholera.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Rykoszet!
No to jest po mnie. <clears throat> Bo zaraz mnie tutaj dojadą. No właśnie, już widzę, już mnie jeden widzi.
Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa. To musiał poczuć. Dowódca dostał.
O, <laughs> no tak, tak to jest właśnie, jak jest nieogar planszy. <clears throat> Dobra, debeściaki, jeśli wam się bitwy podobały, chociaż tylko było jedno zniszczenie, nie zapominajcie, łapie w górę. I do kolejnego mojego odcinka z gry World of Tanks lub do kolejnego innego materiału. Trzymajcie się cieplutko, na razie, pa pa.